Może jeszcze zerknij przez okno.
No, tu jeszcze kawałeczek. Ale niedaleko. No. Dobra, masz tu w prawo trochę. Dziki koń sobie normalnie przeszedł koło nas, patrzcie. Oni sobie tu mieszkają, tak sobie idą.
Ale bomba! Ej, on zagląda nam do auta. Patrz!
Nie!
Ej, nie! <laughs> Dotknęła konia. Ostatnie szlify przed wyjściem. Jedziemy na Skywalk, Skyview, Sky, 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 Sky do parku Biokovo. Sky is the limit, sky is the limit. Jedziemy do parku Biokovo na punkt widokowy z Makarskiej, tryn, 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 pod górkę, pod górkę i będziemy na, samych, na samym szczycie. Będziemy na samym szczycie i będziemy widzieć całe tutaj okolice. Okej, sprawa wygląda tak, że jedziemy z Makarskiej pod górę. Słuchajcie, jak jesteście gdzieś tutaj w Tuczepi czy coś, to koniecznie wróćcie się do Makarskiej. Z Makarskiej jest droga na Biokovo. I my tu właśnie teraz jesteśmy na takim parkingu, gdzie kupuje się bilety. Jedzie się pod górę. Nawigacja czasami potrafi pokazać inną trasę, ale jest dobrze oznaczona droga znakami normalnie, tabliczkami na drodze Biokovo. Tak, tej pani trzeba pokazać bilet. pięćdziesiąt kun za dorosłą osobę. pięćdziesiąt kun za dorosłą osobę, za dziecko tam do pięciu czy czterech lat yy, nic się nie płaci. Także tak to wygląda. I teraz jedziemy taką, powiem wam, bardzo wąską drogą. Czekajcie, zmienię kamerę. Wow. No, zapnij pas, zaraz zapnę pas. A taką drogą, patrzcie się tam, urwiska. Wow. Wow. O, ale droga, co? Pani powiedziała, że gdzieś tutaj się jedzie jeszcze na jeden parking do góry i wejście będziemy mieć o dziesiątej. A mamy godzinę dziewiątą dwadzieścia, jakoś tak mniej więcej, czyli z pół godzinki dwadzieścia minut będziemy musieli poczekać na wejście. Masakra. No, chce się być na szczycie, to trzeba jechać pod górę. Nie ma inaczej. Wow, jaka droga. Tam na samą górę jedziemy. O, tutaj patrz, tu jest takie miejsce do wyminięcia się.
Wcześniej też jedno było, na zakręcie tam też dość szeroko było. Ale ogólnie dróżka, no na jeden samochód. Las w środku gór, no ale spoko. Powiem wam, że temperaturka przed chwilą była trzydzieści dwa, a teraz na szczęście troszeczkę spadło, dwadzieścia dziewięć. I tutaj już tak nie wieje, bo tam niżej, gdzie kupowaliśmy bilety, myślę, ja pierdzielę jak wieje, przecież nas tam zwieje z tej góry. Ale na szczęście tutaj tak nie wieje. Tak drzewa to ten, tak dodają trochę otuchy, co? <laughs> No można się zawsze na drzewie zatrzymać. <laughs> O, widać nawet ten. Sky, skywalk widać tam w górze. Tam właśnie, tam, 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 tam na środku. O, pan tu macha, żebyśmy podjechali, pan macha, żebyśmy podjechali. Dobra, kończymy na chwilę. Powtórzę jeszcze raz jedną kwestię drogi, bo jak byliśmy tutaj trzy tygodnie temu, nie trzy tygodnie, za pierwszym razem, to przeminęliśmy, przejechaliśmy skrzyżowanie, gdzie trzeba skręcić na parking, gdzie kupuje się bilety i wjeżdża tutaj właśnie na ten skywalk i pojechaliśmy prosto, pojechaliśmy prosto, czyli dalej pod górę, dalej pod górę i, i po prostu zabłądziliśmy. Zabłądziliśmy, stwierdziliśmy, że chyba się nie da tutaj dojechać i <laughs> gdzieś się coś po, pokręciliśmy. A więc jeszcze raz, jak, jak jedziemy tak jakby od Polski, wjeżdżamy do Makarskiej e, i jedziemy w stronę Tučepi, to na samym końcu Makarskiej mamy skrzyżowanie w lewo. Mamy skrzyżowanie w lewo pod górę. Tam trzeba jechać pod górę pięć kilometrów. pięć kilo, za pięć kilometrów są zresztą znaki. Są znaki, tylko trzeba patrzeć na te znaki, a nie tylko jechać ślepo i gadać e, z pasażerami. A więc jedziemy, jedziemy pięć kilometrów pod górę. Właśnie tam jest taki tunel, gdzie ostatnio pojechaliśmy. O tam, tam jest tunel, myśmy dalej pojechali tą drogą, tam jest taki tunel, przejeżdża się przez tunel i później wyjeżdża się na takie piękne góry. Chyba moje zdjęcie profilowe jest właśnie tam za tą górą, ale, ale dobra, wracamy tutaj do tematu. Czyli pięć kilometrów jedziemy pod górę i jest znak na takim zakręcie bardzo mocno w lewo, bardzo mocno w lewo, że właśnie jest Sky, Skywalk i park Biokovo. No i tutaj właśnie, tak jak znaki pokazują, skręcamy, kupujemy bilety i jedziemy bardzo wąską górką pod drogę, pod górę, taką na jedno auto, w jednym jakby kierunkową. I co? Aha, i czekamy teraz, czekamy teraz wszyscy, tam już dużo samochodów stoi, właśnie te już zjeżdżają, jakby ta, ta, ta tura się kończy, a zaraz nasza o dziesiątej będzie ruszać na górę. Także tak to wygląda. A teraz jeszcze tylko obrócę kamerkę, pokażę wam już, jak, w jakim fajnym jesteśmy miejscu. No właśnie, tego się można było spodziewać, że przez e, kamerkę telefonu może nie być to tak fajnie widoczne. O, tam jest właśnie tunel i droga, którą ostatnio pojechaliśmy, bo nie skręciliśmy w lewo i pojechaliśmy prosto i właśnie pojechaliśmy tam przez ten tunel prosto. No ale tam też jest fajnie, także tam też można jechać sobie fajne zdjęcia porobić. A tutaj właśnie jesteśmy już naprawdę bardzo, bardzo wysoko. Bardzo wysoko i ogólnie piękne miejsce. Ogólnie piękne miejsce. Dobra, wracam się, bo tam właśnie stoją nasze samochody.
I tam czekamy na pozwolenie na wjazd do parku, bo jest po prostu wąsko, ciasno i wszyscy naraz się nie zmieszczą. Dobra, lecimy dalej. Coraz więcej samochodów, coraz więcej. O, patrzcie się, już jest. I tu, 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 tutaj nasze. I tam już też ciągną się, ciągną się, ciągną się. Ale muszę wam powiedzieć, że po prostu jest tak idealna temperatura, tak przyjemnie się tutaj czuję, jest takie fajne, świeże powietrze. Jesteśmy w takim, widzicie, lasku. Jest cień i po prostu ja nie wiem ile, to jest, to jest chyba najbardziej optymalna temperatura dla ludzkiego ciała, jaka tylko może być. Normalnie ja nie wiem, to jest może dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem czy ileś, ale w cieniu jest lekki wiaterek, jest tak przyjemnie, że po prostu masakra, masakra, ale taka pozytywna. Pięknie i cudownie, naprawdę.
Patrz, domek, normalnie masz dach. Jakby ten, tu taki jakby płot, nie? Widzisz?
No. Nie? Ktoś się tu postarał, nie?
Tak, ale to jest dla zajączków albo dla innych zwierzątków.
Aha.
Tata, to jest fajna norka.
Pełno jest takich tutaj domków, nie? Jakichś porobionych. A pamiętasz, Emi, jakie są plusy powalonych drzew yy, w lesie i tak na takich tutaj miejscach?
Tak, ptaszki i robaczki.
Mają, ptaszki, robaczki mają domy, co nie? Ziemia ma taką,
Ale zobaczcie, tam ktoś mieszka jeszcze.
takie runo czy coś, no.
Tam na pewno coś
No.
Grzyby mają gdzie rosnąć, też mają lepiej. No i dużo takich pozytywnych rzeczy mają takie zwalone drzewa, nie? W lesie.
Tak, i to są takie domki małych zwierzątek.
O. No, domki małych zwierzątek. Fajowo tu jest. Co tutaj jest?
Tutaj też jest taka
To norka.
Taka norka.
norka mała.
A w norce kto mieszka? Lis?
Nie, bo lisy są większe.
A.
To jest bardziej tutaj kret.
Kret. Może jakaś wiewiórka? A, wiewiórki raczej na drzewach. No raczej tak. Dobra, nie idźcie tak daleko. Jak zaraz będą ruszać, to będziemy biec. Właśnie, teraz przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, bo zobaczyłem pana, który jedzie na rowerze. Można też wjechać tutaj pod tą górę na rowerze. Wtedy nie obowiązują cię limity czasowe. <laughs> To jest jedna sprawa. A druga sprawa jest o połowę taniej, bo dla osoby, która wjeżdża na rowerze, jest tylko dwadzieścia pięć kun, a nie pięćdziesiąt. pięćdziesiąt kun to jest jakieś trzydzieści złotych, a dwadzieścia pięć no to połowa, tak? piętnaście złotych. piętnaście złotych, żeby wjechać sobie rowerkiem pod tą górę, ale to trzeba być kozakiem. Trzeba być kozakiem, mieć dobry rower, no i można wjechać, można wjechać. Okej. Za pięć dziesiąta wszyscy ruszyli, jedziemy dalej, jedziemy tam na sam szczyt, na sam szczyt, na sam szczyt. O, piękny zakręt, patrz, tu nawet jest ten jakiś taki, że co można usiąść, posiedzieć. Fajowo. Fajnie, że są te drzewa, fajnie, że jest cień. Zobaczymy, jak będzie za chwilę, ale na razie jest pięknie. No i zrobił się bałagan. Zrobił się bałagan, bo się nie mieścimy.
No, może się uda. Może coś z tego będzie. Ja dalej już nie mogę jechać, bo mam słupek taki graniczny przed sobą. Już nie mogę ani pół centa.
Ja pokażę z drugiej strony.
Dobra, to pokaż. Czekaj, jak obrócę kamerę.
Tu jest słupek, a tu jest urwisko.
No, muszę wam powiedzieć, że jest przekozacko. Ja pierdzielę, ale trasa, jaka trasa, naprawdę. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Masakra. Ale pięknie tu jest.
Pa jedino može navući jedno auto, nema grupe.
Wow. I tu mamy nasz skywalk. Naprawdę, skywalk niesamowity. Ja. I co? Nie. Wysoko, co? Ja pierdzielę. <laughs> Yeah. Masakra, normalnie masakra.
Wyjechać tam w dół.
I samochodem tutaj, z samego dołu.
Teraz to się buty czyści, tak?
Powiem wam, że niesamowite uczucie. I wręcz ja tam nie wejdę. Nie wejdę, bo po prostu po co? Ja tu chciałem po prostu być. Jest taka schiza, że... Ale schiza. Dobra, ja tam nie wchodzę. Nie. Ale schiza.
Ja. Na samym szczycie jesteśmy. Ale powiem wam, że droga była bardzo trudna. I bardzo pod górkę. Ona gdzieś tam dalej jeszcze prowadzi przez te góry. No, jak się idzie na szczyt, to musi być pod górkę. I naprawdę nie jest łatwo. A co, wyjdziecie? Coś ty. M K, gdzieś ty się tam wybrała? Ale są kozary. Ja cię. Powiem wam, że taka schiza, że normalnie jest tragedia. Dobra, spadamy, bo mamy jeszcze dwie minuty. Mamy dwie minuty jeszcze do następnej tury. Ci, ci, ci tych, co będą jechać do góry, żebyśmy się tutaj nie musieli znowu gdzieś pokleszczyć na górze, także, także po prostu ruszamy, ruszamy na dół, bo to pan tutaj, ten co steruje ruchem, mówi, że to najlepszy moment, żeby już jechać, to po prostu na tą turę, tak? Na tą turę to najlepszy moment, żeby jechać, jeśli się chce, a jak nie, to trzeba poczekać znowu tam z czterdzieści minut czy godzinkę, gdzieś tu sobie można pochodzić. Ale my tu już nie chcemy łazić, chcemy wrócić, bo powiem wam, że trasa jest przemasakryczna, naprawdę polecam każdemu. Oczywiście wyjechać samemu, polecam każdemu wyjechać samemu, bo myśmy też wyjechali. Auto trzeba mieć sprawne i naprawdę trzeba dobrze się czuć takiego, takim kierowcą, no, no takim, no, no taka pani, która jeździ tylko w niedzielę do kościoła, to nie polecam, naprawdę. Polecam wtedy takim osobom, żeby kupiły sobie wycieczkę na dole, normalnie gdzieś tam w Makarskiej czy w Tuczepi. Wtedy wsiadacie do auta, kierowca jedzie, przewodnik was tutaj zawozi, przywozi, to, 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 tak, że macie pozałatwiane i nie musicie się stresować naprawdę jazdą, bo jest bardzo stresująca. Jest stresująca, ale warto tu przyjechać, warto zrobić sobie kilka fotek, wideo. Dobra, i my właśnie spadamy już na dół.
Pięknie, tu jest naprawdę pięknie, ale trzeba przyjechać. Trzeba przyjechać sam. Nie, właśnie już mamy jechać, właśnie już. Piękne góry, naprawdę. Przyjedźcie, bo bardzo warto. Trzeba to zobaczyć na własne oczy, bo tak z kamery telefonu to wiadomo, e, że widać jak widać, ale i tak mam nadzieję, że choć trochę tego piękna widać. Dobra, musimy naprawdę już jechać, bo nie chcemy godzinę tutaj dłużej czekać na kolejną turę. Więc wsiadamy, żeby jak najmniejszą ilość aut mieć po drodze, które jadą tutaj na górę. Dobra. Ej, hit jest taki, że normalnie tutaj w górach, pokaż ten dom. Tam jest normalnie dom z basenem w samym środku gór tutaj, u samej góry. Ja pierdzielę, masakra. Jak ktoś tutaj w ogóle mieszka? Jak on tu dojeżdża codziennie i w ogóle... Mazioa. Tu właśnie była droga do tej posesji.
Holiday Home to jest.
Holiday Home. Ja, a tutaj tak wysoko. No tam, ale tam ma spokój na pewno. <laughs> Zatrzymaliśmy się na sekundkę. Tam zjechaliśmy kawałeczek ze szczytu. Tutaj jest restauracja po drodze. Eee, także można sobie tutaj przyjechać, coś zjeść, napić się i tak dalej. Jesteśmy dalej w tych pięknych górach. Tutaj przed chwileczką pokazywaliśmy wam ten dom. Zobaczcie, on jest tak wysoko, on jest naprawdę tak wysoko. Piękna willa z basenem. No hit jak nie wiem. A myśmy się jeszcze zatrzymali, bo znowu są te konie. Podobno to jest takie szczęście tutaj zobaczyć te konie, bo one są po prostu tutaj rzadko. One biegają gdzieś tam dalej, gdzie ludzie tak aż nie mają dostępu. A to są piękne, zobaczcie, dzikie konie chyba. No chyba dzikie. Patrzcie, jakie tam źrebie normalnie. To jest niesamowite.
Ja pierdzielę. Normalnie konie bez, wiecie, no nie przypięte ani nic. Ale źrebie, co?
Muszę nie podchodzić.
Aż ale nie boją się, ale ten po lewej jak jest piękny.
To jest taki prawdziwy dzik.
To jest taki prawdziwy dziki koń. Sorry. Wow.
Misiu, stań tu bliżej, bo nie, nie...
Nie mogę pogłaskać go.
Jest.
Stań pogłaskać.
Ej. Jezus Maria. Ej. Ja. Normalnie jak z obrazka. Patrzcie się, źrebak to idzie do mnie. Źrebak idzie do mnie. Ja. Patrzcie się.
Nie, nie jest chudy. Nie, odejdź na też się i tak ma.
Ja cię. No odejdź, Musi, odejdź.
Fajnie.
Dobra, musimy stąd jakoś wyjść.
Pogłaskać.
No to dotknij go, tylko delikatnie. Jezu. Patrz, chcę coś od ciebie chyba. Chcę, żebyś mu dała jakiegoś może cukierka, co? <laughs> Dobra, weź już rączkę, weź, weź. Dobra, musimy się stąd wycofać jakoś pomału. <laughs> Yeah. Ale piękne te konie, normalnie niesamowite. Patrz, teraz ten idzie, chodź. Chodź, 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 Janusiu, chodź, chodź. No to jest może jakaś mama na przykład boi się o źrebiątka albo coś. Wow, ale czad z tymi koniami. Ale piękne te konie, co? Normalnie jeszcze w życiu takich koni nie widziałem. Prześliczne konie. Ale czad, naprawdę. Dobra, chodźcie, bo zaraz będą auta jechać. Jaki czad, naprawdę. Takie piękne konie. Ale cieplutko, to jest tak cudownie. Czekam, bo tutaj pełno aut jedzie, bo teraz musieli puścić drugą turę. Dobrze, że spotkaliśmy się tutaj na takim dosyć dużym łuku, gdzie możemy spokojnie zaparkować auto i ludzie mogą sobie wjechać. A my możemy przez ten czas popodziwiać naprawdę piękne widoki. Ale jedzie samochodów, wszystko jedzie na górę. Oj, Darka, uważaj. Jezus Maria, jaki widok. Ale tu jest czad. Normalnie Jeszcze chyba nigdy nie byliśmy w takim miejscu, co?
No na kofetę było, ale to było niżej.
Coś ty. Ja jeszcze nie byłem nigdy tak wysoko, żeby móc podziwiać. Powiem wam, że ta droga tutaj się wydaje, jakby normalnie była w powietrzu. Tutaj tak, tutaj tak trochę na lewo widać, ale jakby tak tu troszeczkę odciąć, to normalnie kozactwo takie. Ale widoki, ale widoki. Wow, wow, wow. Ale już jesteśmy niziutko. Ha, nie tak niziutko, ale... <laughs> Nie tak niziutko, ale już o wiele bezpieczniej. O wiele przyjemniej tu już. <laughs> Jako, jako kierowcy. O, ale patrzcie, jaki piękny zakręt. Bo tutaj droga idzie z powrotem, a tutaj takie ładne zakręciki. O.
Tak jak przedtem jechali.
No, tak jak przedtem jechaliśmy, patrzcie, jaki dziewięćdziesiąt stopni piękny, ładny. No.
dziewięćdziesiąt stopni.
No, zakręt, co ma dziewięćdziesiąt stopni, to jest taki właśnie, że dziewięćdziesiąt? Nie, on ma sto osiemdziesiąt! A, widzicie, Mateusz chciał was okłamać, dziewięćdziesiąt, a on miał sto osiemdziesiąt. sto osiemdziesiąt stopni zakręt. No, dobrze się opamiętałem. No. I taka droga.
Fajnie to jest.
No, fajnie tu jest.
Zobaczcie po prawej jakie morze.
Morze jest piękne.
To chyba jest ocean.
Góry. Nie, to jest morze. Adriatyk się nazywa.
Hmm?
Adriatyk. Morze. Morze, nie ocean.
Ocean to jest dużo większy.
No, ocean to był fajny indyjski. Na przykład na Zanzibarze.
Ja go nie widziałam przecież.
No właśnie, a jaki był w Tajlandii? Nie pamiętam. Co tam było? Dobra, musimy kończyć.
Tam było morze.
Jesteśmy na dole. Znaczy nie na dole, no kończy się już tutaj ta strefa płatna. I teraz już zjeżdżamy na normalną drogę. No i jeszcze kawałek w dół i będziemy w Makarskiej. Piękna wycieczka.